Słuchajcie, taki szybki filmik, jak wymienić żarówkę wstecznego, bądź też inną z tego tutaj, z tej lampy w Audi Q pięć dwa tysiące dziewiętnasty rocznik, gdzie mamy tutaj odległość między tym większą niż we wcześniejszej wersji. Musimy sobie wziąć z zestawu naprawczego ten długi śrubokręt, którą końcówką chyba większą, zaraz zobaczymy. E, nie, mniejszą końcówką będziemy odkręcać. To jest Torx jakiś. Słuchajcie, musicie sobie tak tutaj to wepchnąć. O, w tą stronę ona wchodzi w jedną. Otwieramy. Bierzemy ten długi szpryc. Tu jest dziurka, musimy ją włożyć głęboko, głęboko. Tam jest śruba. Odkręcamy śrubę. Musicie ją wyczuć tam dokładnie, żeby, żeby to odkręcić. Trzeba trochę się nakierować. Odkręcamy, wyjmujemy całą lampę. Wyjmujemy lampę i mamy dostęp do wszystkich żarówek, które tutaj są.